Dobry, dzień dobry. Prosiliście o filmik z tatą, więc co dzisiaj będziemy robić, Krisu?
O nie, Sushi.
Będziemy robić sushi. To jest Sushi Meister, więc pokażemy Wam, jak robimy sushi. Domowe, trochę oszukane, ale kupiliśmy w końcu ocet ryżowy, więc chociaż, bo mieliśmy zrobić z jabłkowym, więc co? Idziemy do kuchni i robimy. Z czym będzie to sushi?
Pyszne będzie.
Ale z czym? <laughs>
<laughs> Eee, sushi będzie przede wszystkim z ryżem.
Wow!
Do tego będzie tuńczyk i będzie łosoś.
Tak, mamy awokado, mamy paprykę.
A awokado
Nie kupiliśmy żółtej, ale trudno. I co?
będzie czerwona.
Dobra, idziemy robić. Będziemy potrzebować przede wszystkim liście nori, ryż do sushi. My to kupiliśmy w Biedronce, bo w Lidlu był tylko ryż, nie było tych liści. Ale jak są to tygodnie azjatyckie, to powinno być. Tutaj mamy jeszcze tuńczyka, mamy łososia, serek śmietankowy, warzywka. Powinniśmy mieć jeszcze kolorowe papryki, ale nie mamy. Ale to nic. A tą matę zrobiliśmy sami z takiej łazienkowej. Obwinęliśmy folią spożywczą i jest.
Wsypujemy ryż do garnka. W moim przypadku to jest trzylitrowy garnek. I teraz trzeba ten ryż kilkakrotnie albo kilkanaście razy wypłukać. Po pierwszym płukaniu mamy taką wodę.
Niefajna woda, nie może taka być.
Nie może być.
Musi być czyściutka, klarowna.
Od, odcedzamy. Dobra. Troszkę,
<laughs> Chyba mamy mały, mały problem.
troszkę się, troszkę się umknęło.
Akurat mamy trochę za dużo ryżu na sześć liści. Więc jak nam troszkę wypadnie, to się nic nie stanie.
Nie.
Bo ogólnie tego ryżu wystarczy tak na osiem takich rolek sushi, ale w opakowaniu jest sześć, więc kupiliśmy już sześć, żeby nie wyrzucać później kolejnych. No więc to, co tam wypadło, to się nic nie dzieje.
Jeszcze lekko mętne. Trzy, dwa, trzy razy i powinno być ok. A to już jest chyba ósma płukanka. Ostatnie płukanie. Pewnie koło dwunaste.
Dwunaste?
Dwunaste.
No ale faktycznie woda już jest.
Jeszcze troszkę będzie mętna, ale już
No ale już nie jest taka jak na początku.
dokładnie. Do pół kilograma ryżu wlewamy siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody, czyli trzy szklanki zimnej wody.
Zimnej wody.
Teraz dajemy na gaz i gotujemy.
Przez...
Do, od czasu zagotowania dziesięć minut pod przykryciem, nie otwieramy pokrywki.
Robimy zalewę. Dodajemy osiem łyżek octu ryżowego. Można oczywiście kupić gotową.
Ale my nie robimy gotowców. Chociaż podobno tam y, pisało, że ocet jabłkowy niby może być zastępczo za ryżowy, ale był w Lidlu akurat, bo w Biedronce nie było ryżowego, ale był w Lidlu, więc trzeba jeździć do dwóch sklepów, <laughs> żeby zrobić zakupy na sushi, ale, ale są produkty.
Dodajemy dwie łyżki cukru i pół łyżeczki soli. I mieszamy.
I zalewa gotowa, czyli osiem łyżek octu ryżowego, dwie łyżki cukru, pół łyżeczki soli i gotowe. I to się już dodaje do ugotowanego ryżu, tak?
Tak, przestudzonego już. dziesięć minut gotujemy na wolnym ogniu. Ważne, nie mieszamy i nie podnosimy pokrywki. Odstawiamy na piętnaście minut pod pokrywką. Niech sobie odpoczywa. A my tymczasem idziemy na rosół.
Dobrze. <laughs> A tu już zaczynam kroić też warzywka, awokado, tuńczyka. A, no i zaraz po piętnastu minutach będziemy zwijać roleczki. A teraz niedziela bez rosołu nie byłaby niedzielą, więc...
Nie tak. Tak po dziesięciu minutach już ryż jest gotowy. Teraz odkrywamy
Ale paruje.
pokrywkę. Delikatnie musimy go teraz przestudzić. Możemy go przemieszać, żeby troszkę bardziej ostygł.
I jednak zalewę dajemy dopiero jak przestygnie. Ja myślałam, że odwrotnie, ale... Ale jednak nie.
Chwileczkę musi.
Najpierw studzimy, mieszamy.
Delikatnie, żeby nie zrobić,
Żeby nie zrobić co?
ee, żeby nie zrobić, nie wiem, takiej jakiejś mamałygi.
<laughs> Mama łygi.
Po około następnych dziesięciu minutach dolewamy zalewę. To jest akurat porcja na
No osiem rolek. Ale mamy sześć.
ee, tak, ale na pół kilograma.
A, że to zalewa.
Tak, pół kilograma ryżu. Delikatnie mieszamy, żeby nie porozbijać tych właśnie
Ziarenek.
ziarenek.
Jesteśmy, mamy wszystko gotowe. Mamy, tak, pokrojone warzywka.
Nakładamy liście nori
Tak, i w którą stronę?
błyszczącym do maty.
Dobrze. A tu nie bliżej?
Bliżej. Tak, na skraje maty. Maczamy yy, paluszki w zimnej wodzie i nakładamy sobie ryż.
My się zawsze z tatą dzielimy tak, że on nakłada ryż, warzywa nakładamy razem, <laughs> a ja zwijam. Taka, taka to współpraca. W ogóle idealne awokado, tak ładnie dojrzało.
Oliwia zawija yy, liście nori, tak jak ten słynny świstak sreberka w reklamie Milki. No nawet, nawet jej to dobrze wychodzi.
Tak!
Tak.
No, więc co my tu... W ogóle można jeszcze mieć jakieś paluszki krabowe, co zawsze w sumie mieliśmy, ale tym razem zapomnieliśmy odmrozić. E, można jakieś krewetki, różną rybę, no co wolicie. My zawsze mamy łososia wędzonego. Kiedyś robiliśmy chyba z pieczonym albo z surowym.
Yy, surowym robiliśmy, a mamy wędzony na zimno. Tuńczyk też może być jakiś taki surowy, ale my mamy akurat
Tuńczyk, tuńczyk też jest pyszny.
yy, ze słoiczka z Wilgain.
Z Vilgain. Najlepszy.
Zostawiamy tak około dwa do trzech centymetrów liścia nori, żeby go później...
U góry. Później wam, zaraz wam pokażę z tej perspektywy, jak to wygląda, jak będziemy zwijać drugą roleczkę, żeby było wiadomo z bliższa, jak to wygląda, jak to ma wyglądać, bo w sumie wydawało nam się, że takie skomplikowane jest robienie to sushi, a jak się okazuje, wcale nie jest. Jedynie ryż tylko w sumie schodzi, żeby zrobić.
Najważniejsze w sushi właśnie jest ryż, żeby go dobrze przygotować, nie rozgotować i żeby nie był al dente.
No.
Jednym słowem, żeby był idealny. Dajmy tak gdzieś koło pół centymetra.
Co pół centymetra.
No, tego ryżu nakładamy, nie? Może nie ma pół centymetra, ale może jest.
A. No, jak chcecie więcej, to może być więcej, jak chcecie mniej, może być mniej.
Dobra. Teraz jest moment, kiedy Oliwia przyjmuje. A jeszcze serka nie masz.
<gasps> Biegnę do lodówki. Sushi uratowane. Mamy serek śmietankowy. Dużo, dajemy dużo serka.
Bardzo dobry jest serek.
Serek jest pyszny.
Ja na przykład lubię smakowe, no ale moje dziecko nie lubi smakowych. Więc dajemy zwykły śmietankowy.
No, przeżyłabym też smakowy, ale śmietankowy zwykły jest taki uniwersalny, pasuje do wszystkiego, a ten ze szczypiorkiem, z ziołami.
Mhm. Nakładamy tak jakoś trzy cztery centymetry od skraju liścia nori na ryż. Zazwyczaj na, my dajemy cztery produkty.
Ogórek. Robimy pierwszego z łososiem?
Może być z łososiem.
Będzie z łososiem.
Ogórek.
Papryczka,
Papryka obowiązkowo.
bo ładny kolor.
Nie mamy żółtej niestety. Zapomnieliśmy kupić.
A już mieliśmy w sumie iść po nią i coś by poszło nie tak.
Tak jest.
Do awokado, Jezu, do łososia awokado pasuje idealnie.
No, no to będziemy mieć pięć produktów.
W zasadzie nie ma ograniczeń.
No dokładnie. Tutaj łososia sobie też tak dzielimy na kilka, na kilka części, żeby fajnie go rozprowadzić, rozłożyć. Tak jak mówiłam, tym razem robimy sześć rolek, a nie osiem, więc będą bardziej bogate te sushi.
Ale
No bo tak bez sensu robią te liście.
dobrze. Jak już jest, mamy nałożone wodą, yy, namaczamy końcówkę tej niezasłoniętej ryżem liść nori, a moja córka Oliwia zawija.
Namaczamy, skrapiamy i zwijamy. Si. Nie jest to takie proste, moi widzowie.
Nie jest proste.
Nie jest to takie proste, ale, ale da się zrobić. Oj, mata mi się oderwała. I końcówka najważniejsza. O, mocno ściskamy, żeby to się nam ładnie, fajnie zagięło, złączyło. O. I uwaga, uwaga. Jej!
Mamy pierwszy.
Mamy pierwszą roleczkę. No, trzy roleczki już mamy gotowe. Z łososiem. Teraz robimy z tuńczykiem. Pięknie to wygląda, no patrzcie. Patrzcie, jak pięknie wyszły.
Najlepszy moment.
Mamy wszystko gotowe.
Kroimy.
<laughs> Tak.
Kroimy.
Ile nam w sumie zeszło? piętnaście minut.
Tak.
No, całe krojenie. Bierzemy pierwszą roleczkę.
Odkrajamy kawałeczek, ten, który dla gości nie dajemy.
Ja zrobię test smaku pierwszego.
To jest akurat z tuńczykiem. I takie kroimy na, nie wiem, dwa centymetry.
Mm, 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 mm. Pyszne. Pyszne. No, serek czuć. Dlatego dobrze dać serek, bo wtedy są takie wyraziste. Mieliśmy w ogóle takie tacki kiedyś od koleżanki. E, fajne do sushi i tak ładnie wyglądały. No ale został nam talerz. Talerz też może być. Pyszne.
Ja nic nie powiem, bo jem.
Właśnie powiedziałeś. Dobra.
Daję teraz drugiego.
Teraz z tuńczykiem. Nie, Jezu, teraz z łososiem.
Łososiem.
Kolejny test smaku.
To jest smaku Oliwii.
Ja wolę z łososiem osobiście. Chociaż no z tuńczykiem też może.
Osobiście chyba też wolę z łososiem.
Uwaga.
Mm, mm. Powiem Wam, że przez cały tydzień w Lublinie, co byłam na mieszkaniu, miałam taką ochotę na sushi. Już miałam kupić w Biedronce. <laughs> Ale myślę, nie. Przyjadę i zrobimy swoje domowe sushi. I to był, to był bardzo dobry wybór. Bo to z Biedronki nie jest takie złe, ale jednak takie swoje, świeże składniki to jest, to jest to.
Mm. Z łososiem lepszy.
Mhm. Pychotka. Mamy, mamy nasze sushi. Gotowy talerz już skrojony, jeszcze trzy rolki w sumie tak. do skrojenia. No i co? Mamy nadzieję, że...
Ale rozkroimy dopiero jak te zjemy.
<laughs> Tak. Mamy nadzieję, że podobał się Wam taki filmik, że skorzystacie z przepisu, sami zrobicie sushi, bo jak widzicie, nie jest to wcale takie skomplikowane. Tutaj Chris dał Wam porządne rady, jak zrobić dobry ryż. Eee, no i co? Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał po więcej, zostawcie też łapkę i komentarz dla Chrisa, żeby założył swój kanał. <laughs> I co? Widzimy się w następnym filmiku. Pa!